Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii horoskopy. I tym razem chciałabym omówić dla Was horoskop dla lwa na miesiąc kwiecień roku dwa tysiące dziewiętnastego. Horoskop staram się omówić konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, poruszając każdą sferę życia, każdą mam na myśli sprawy miłosne, sprawy finansowo-zawodowe, jak i te zdrowotne. Zatem jeśli lubisz, lubicie konkrety, to najprawdopodobniej ten horoskop przypadnie Wam do gustu. Pamiętajcie o tym, że horoskopy są wibracją ogólną i nie z każdym lwem będzie tutaj rezonował. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Rozejrzyjcie się bardzo proszę na kanale. Na kanale nie tylko horoskopy, jest także taka seria jak Pika Kart. Tutaj w proponowanych ona się powinna Wam pojawić. Daje ona Wam możliwość wyborów, ale również aktywnego udziału w prognozie. I pytania, na które gdzieś tam dostajecie odpowiedź, to kim będzie osoba mi przeznaczona, kiedy ją spotkam, czy on, ona mnie kocha, czy mamy szansę na powrót i jeszcze kilka innych. Zatem zapraszam. Na drugą serię, którą chciałabym zwrócić Waszą uwagę, właściwie jeszcze na dwie, to Wasze pytania, moje odpowiedzi i live. To są serie, w których Wy, pisząc do mnie es em es, uzyskujecie odpowiedzi na Wasze pytania. Tutaj w proponowanych powinna pojawić się przynajmniej jedna z nich. Na dole w opisie również macie wszystko tutaj zaznaczone i mam wrażenie dosyć szczegółowo tutaj wypisane. Dla tych, którzy są pierwszy raz na kanale, chcę się przedstawić. Jak nazwa z kanału sugeruje, wskazuje, jestem tarocistką Agiatis. Mam na imię Magdalena. Pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Jeżeli chodzi o kwestię usług, to tutaj na początku mogliście widzieć taką mini zajawkę, ale również na dole macie informacje odnośnie kontaktu, ale także odnośnik do moich social media, ale i do strony, która obrazuje Wam usługi, a zakładka blog daje Wam więcej informacji na temat tarota. No to co? Zaczynamy. Włączę podgląd na karty. Ok, wideo. Tak i włączamy. Lew, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Pokażcie karty. Lew, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Pokażcie karty. Lew, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Lew i kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Pokażcie karty. Lew i kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Lew i kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Dobrze, już popatrzymy, jak tam dla lwa będzie się tutaj pewne rzeczy rysowały. Pierwsza karta pokazuje, z jaką energią wchodzicie. <clears throat> Nie czytam odwróconych kart, talia to tarot snów. I tak, mamy pierwszy tydzień tutaj, drugi tydzień kwietnia, Trzeci i czwarty. <clears throat> Całość, całość jest widoczna. Karta czwórki kielichów. Czwórta, czwórka kielichów mówić może o tym, że coś przegapiliście, bądź czegoś nie zauważacie, albo nie, nie widzicie całości. Ale również może być też tak, że to Wy mm, czujecie się niezauważeni, przed, po, przy, przez co jest ten dyskomfort tutaj zaznaczony w kartach. Co jeszcze tutaj? Energia niezauważalności, energia tak naprawdę być może takiej tak zwanej potocznie mówiąc spychologii może Was dosięgnąć pod koniec marca, ale wyrzutuję to właśnie na, na sam kwiecień. Zatem te relacje partnerskie, relacje międzyludzkie, uczuciowe jako w pierwszeństwie będą tu omawiane. Jeżeli chodzi o kwestię hmm, historii z przeszłości i osoby, które gdzieś tam tutaj mają mieć kontakt z kobietami z przeszłości, karty pokazują, że jakby ten kontakt może finalnie przerodzić się w jakąś toksyczną historię, bo tu jest nie dość, że rycerz mieczy, który mówi o kłótliwości, destrukcji, destabilizacji, ktoś pokazywał się nie do końca tak, jak to miało być. I to dotyczy mężczyzn jako kobiet, z którymi gdzieś tam funkcjonowa- funkcjonowali w związkach, ale również gdzieś tam znajomości, być może się pokłóciliście, ale również i dla kobiet, które gdzieś tam się przyjaźniły, bądź jesteście w partnerstwie. To też mm, warto wziąć to pod uwagę i chciałabym Wam to nadmienić <clears throat> w tychże, w tychże historiach. W ogóle końcówka kwietnia mam pokazane, że bardzo wiele się u Was zmieni. Po pierwsze, odchodzicie od jakichś zubożeń, od jakichś strat, robicie sobie porządki w otoczeniu, ale i w historiach pracy. Lwy, które gdzieś tam chcą posprzątać sobie energię, to sobie to w końcu zrobią. Jeżeli chodzi o kwestię partnerstwa dla pań, karty nie pokazują tutaj dla pań jakichś spektakularnych zmian, ale raczej proszą o ostrożność, żeby w kwestiach emocjonalnych aspekt fizyczności i seksualności nie brał nadrzędnego tutaj planu, ze względu na to, że możecie poczuć się gorzej po tym niż przed było. I teraz tak, panowie nie wracają do historii z przeszłości według kart, ale też w ogóle pojednania się z przeszłością nie do końca jest to dobry moment. Ja nie mówię, że nigdy, ale nie teraz. Jeżeli chodzi o kwestię tutaj pań, mam pokazane, że też będzie się raczej żegnane z historiami przeszłości. Osoby, które są w związkach, zwróćcie uwagę na Jakieś propozycje, które będą Wam dawane, Wy jako parze, bo te propozycje zwłaszcza około finansowo-zawodowe i Wasz wspólny majątek może w tym brać udział, nie do końca jest to właściwy, właściwe pole działania, żebyście Wy poprzez finanse się nie pokłócili. Być może chcecie kupić coś, wyjechać, być może będzie jakaś propozycja z pieniądzem w tle, nie kłóćcie się o nie. Warto przeczekać, bo to będzie dla Was korzystniejsze. Dla panów nie widzę tutaj jakiejś nowej historii emocjonalnej, która miała się by zarysować, jak i dla pań nowego mężczyzny też tutaj w kartach nie widzę. Być może nie ten czas, nie ta, nie ta <clears throat> energia na takowe działania. Jeżeli chodzi o kwestie te zawodowe, osoby, które gdzieś tam szukają nowych wyzwań zawodowych, pod koniec kwietnia w końcu to się zadzieje, bo ja mam pokazane, że Wy w końcu rezygnujecie z czegoś, co nie daje Wam albo szczęścia, albo satysfakcji, albo w jakiś tam sposób dostawaliście mniej, ile Wam się należało, bo tu jest tak, mniej odchodzę i wchodzę w nowe. Może to być nowa umowa z nową historią, to może być również umowa na nowych warunkach w końcu Was godnych, tak? Również może to no, oznaczać w końcu jakaś wymarzona uczelnia, jeżeli w taką chcecie rysować, tak? Bo tu jest kwestia nauki, kursów, szkoły, gdzieś tam te historie są dla Was w pozytywie zaznaczone. Osoby, które pracują, to mogą sobie zmieniać. Osoby, które są tutaj nieaktywne zawodowo, również pod koniec, pod koniec kwietnia się to zarysuje, ale osoby, które nawet korzystają z usług czy agencji pracy, czy Urzędu Pracy, to nie będzie ta droga. Karty pokazują, że Wy tą pracę w zupełnie inny sposób znajdziecie niż poprzez urzędy, instytucje, zatem to też jest taka wskazówka, myślę, podpowiedź dla Was jako, jako całość. I teraz tak, osoby, które chcą inwestować w jakieś nieruchomości, powstrzymajcie się, bo mam kupiony na przykład dom z totalnie padniętą instalacją, na przykład czy to elektryczną, czy wodno-kanalizacyjną i jest tutaj coś oszukane, zatem warto by było również się powstrzymać, czy też zakupy, inwestowanie, bo zobaczcie, to jest wyczekiwane, coś pięknego, wydaje się naprawdę super. Tu znowu są jakieś niedociągnięcia, jakieś błędna komunikacja, tu ktoś coś zakrył. To jest tak, jak czasem się sprzedaje, kupujemy samochód i sprzedawca go zrobił pod sprzedaż, tak? Czyli pięknie wygląda, a jak pojechaliśmy a dwieście kilometrów dalej, to się okazuje, że ten samochód pozostawia wiele do życzenia. Tak samo może być na przykład z nieruchomością, że ona pozostawia wiele do życzenia. Również sprawdźcie tutaj aspekt prawny, ale też mi się pokazuje jakaś osoba do tego, żebyście nie mieli jakiejś służebności dożywotniej na przykład, bo takie rzeczy się niestety też dzieją, chyba że ktoś na przykład ma mieszkanie, dom w dwóch agencjach, jedna sprzedała, druga jeszcze o tym nic nie wie, no i może być problem, bo tu jest jeszcze ktoś na doczepkę do całej tej e, historii. Co do zdrowia, układ moczowy, a również układ pokarmowy, sprawy związane z mm, tutaj historiami układu oddechowego, czyli układ oddechowy, układ moczowy mi się lekko zaznaczył, ale także i układ pokarmowy, ale karty pokazują, że w układzie pokarmowym, żeby nie wprowadzać jakiejś historii, mm, tak jakbyście, nie wiem, czy się witaminizowali, czy jakieś nowe leki, coś, co łykamy, ale z kwestią szerokiej pojętej medycyny, konwencjonalnej i niekonwencjonalnej, żeby to sprawdzić, żeby Wam coś nie zaszkodziło, bo karty tu pokazują. I uważajcie na zakrztuszenie się, bo to też się tu pokazuje w kartach. Um, sprawy zawodowe były, uczuciowe były, zdrowotne były, no to popatrzmy, jak tutaj jest ogólne. Ogólny wzrost o sto osiemdziesiąt stopni, ale będzie też trzeba nabrać dystansu, a zrobić krok do tyłu, żeby zobaczyć całą panoramę zdarzeń. Zatem tak, sprawdźcie, poczekajcie, bądźcie cierpliwi, patrzcie z innej perspektywy. No dobrze, popatrzmy, jakie jest przesłanie anielskie dla lwa na kwiecień. Pokażcie karty. Przesłanie anielskie dla lwa na kwiecień. Pokażcie karty. Przesłanie anielskie dla lwa na kwiecień. Archanioł Gabriel. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś Archanioła Gabriela działającego za pośrednictwem białego promienia, aby obdarzył Cię łaską i oczyszczeniem. Czas, byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów i schematów myślowych, które obniżają poziom Twoich wibracji. Archanioł Gabriel wniesie w Twoje życie ład i dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym i jasnym i mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przysłonięte jest jedynie Twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony, otoczona czystym białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawnić się i ulecieć. I afirmacja dla Was: jestem czystym, świetlistym bytem. I tym akcentem pozostawię Was, moi drodzy, tym, tym pozytywnym. Mam nadzieję, że horoskop Wam się podoba. Pamiętajcie o tym, że horoskop jest historią możliwych zdarzeń. To jest taki nasz G P S w danym okresie czasu i to my finalnie decydujemy, czy wchodzimy w jakąś ścieżkę, czy też nie. Dzięki podpowiedziom, wskazówkom wiemy, w którą drogę nie wchodzić. To jest tak, jak korzystamy na, z nawigacji, znamy drogę na pamięć, a nawigacja z jakiegoś powodu nas chce poprowadzić zupełnie inaczej, no bo ona już wie, gdzie, że gdzieś tam dostała sygnał, że jest korek, być może wypadek i będzie chciała Was poprowadzić. I to Wy decydujecie, czy stoicie w tym korku, czy jednak korzystacie z opcji, która została Wam podpowiedziana. Tak jest z kartami. Czy Decydujecie się i obieracie swój kurs, który gdzieś tam został zaplanowany, bo nie jesteście gotowi na zmiany. Czasem tak bywa. Czy też korzystacie, bierzecie pod uwagę owe wskazówki i realizujecie inny plan, być może i najprawdopodobniej bardziej owocny, korzystny dla Was. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Jeżeli chcielibyście być na bieżąco z horoskopami i nie tylko, to zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, żebyście dostawali informacje, powiadomienia, że coś nowego się tu pojawiło. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam Was też na live'y. Na live'ach wcale nie musicie wysyłać es em esów. Jest grupa osób, która gdzieś tam potrzebuje wsparcia w danym momencie, w danej chwili z tego skorzysta, ale mamy ludzi na czacie. Jest świetna atmosfera, przyjaźnie się tutaj realizowały, realizują, ale i związki gdzieś tam po drodze się przydarzyły i tam w kuluarach mnie doniesiono. Zatem tak, jeżeli chciałbyś, chciałabyś poszukać odpowiedzi na swoje pytania, zapraszam, piątek siedemnasta live. A jeżeli chciałbyś, chciałabyś porozmawiać z kimś, kto czuje podobnie, widzi podobnie, to zapraszam na rozmowę po prostu, od tak. Ściskam Was bardzo serdecznie, całuję, pa pa!